Witam. W tym tutorialu pokażę, jak stworzyć teksturę skóry leoparda. Na początku zacznijmy od tworzenia nowego pliku. Wybierzmy rozmiary tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Rozdzielczość, na jakiej będziemy pracować, to powiedzmy siedemdziesiąt dwa. OK. Dobrze, teraz z palety kolorów wybierzmy sobie odpowiedni kolor dla naszej skóry leoparda. Podyktuję Wam znaki, jakiego ja użyłem koloru B jeden siedem pięć cztery dwa. Dobrze, klikamy OK. Teraz narzędzie wiaderko i wylewam nasz kolor. Dobrze, teraz użyjemy innego koloru, który będzie przedstawiał plamki na skórze leoparda. Podyktuję Wam znaki, jakiego ja użyłem koloru do tego. pięć B dwa C zero D. OK. Teraz, mając wybrany pędzel malarski, ustawmy rozmiar powiedzmy czterdzieści pikseli. Twardość sto. I teraz za pomocą tego narzędzia rysujemy plamki na naszej teksturze. Możemy to wykonać w taki sposób, jak widzicie na filmie, bądź też w podobny. Tego typu tekstura może się przydać do wielu rzeczy, do różnego rodzaju designu, do wyglądów stron internetowych, yy, dla tła, dla naszych na przykład awatarów, do jakiegoś plakatu, do jakiegoś fotomontażu, czy także choćby po prostu do zwykłej tekstury, jeżeli chcielibyśmy ją nałożyć na model trzy D wymodelowanego leoparda. Dobrze, gdy już zakończyliśmy ten etap pracy, następnie wchodzimy w filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie.
Stąd promień ustawmy na dwa piksele. Dobrze. Teraz kolejny krok. Filtr, szum, dodaj szum. Stąd ustawmy wartość na osiem. Dobrze. I teraz jeszcze raz filtr, rozmycie, poruszenie. Stąd ustawmy poruszenie pod kątem trzydziestu ośmiu stopni z odległością dziesięciu pikseli. Dobrze. W ten sposób właśnie utworzyliśmy bardzo fajną teksturę skóry leoparda.